Modlitwa małżeńska jest dla nas ważna, ponieważ jednoczymy się wtedy ze sobą, a jednocześnie z Bogiem. I jednoczymy się też po ciężkim dniu zazwyczaj. Między sobą, jeśli chodzi o relacje, ale także po ciężkim dniu w pracy. Tak, dlatego jest dla nas ważna.
No i nie pozwala nam, aby nad tym naszym gniewem zachodziło słońce. Wspólna modlitwa małżeńska pokazuje nam, że w tym wszystkim nie jesteśmy sami. Że tych wszystkich trudnych sytuacji, tych trudów całego dnia nie niesiemy na jednych barkach, tylko na tych wspólnych. No a do tego mamy niesamowicie ogromne, niepojęte wsparcie naszego Pana i Stwórcy.
Tak jest. Modlitwa pokazuje nam też, że mamy znaczenie. Mamy znaczenie zarówno my dla siebie, ale mamy też znaczenie dla innych. Myślę, ze względu na intencje osób, za które się modlimy, które powierzyły nam siebie w modlitwie. Modlitwa małżeńska daje nam to, że słyszymy siebie nawzajem. Słyszymy nasze intencje, słyszymy nasze serca i pokazuje nam też to, w jaki sposób nie tylko w modlitwie, ale na co dzień, przez to, co usłyszymy, możemy się wspierać i troszczyć się o siebie.
To jest taki bardzo intymny czas, taki czas pokazywania swojej prawdziwej twarzy, bezbronnej twarzy i całkowicie otwieranie się na współmałżonka, na Boga, na nasze wspólne potrzeby.
Tak, ja myślę też, że to jest taki czas zrzucenia maski, tej takiej fasady wszystko ok w ciągu dnia, tak, że rozsypujemy się i mówimy sobie, dobra, z tym sobie nie radzę, za to się modlimy, i oddajemy to Panu.
Dzięki modlitwie małżeńskiej wspólnie, razem wzrastamy. Wzrastamy w relacji swojej wzajemnej jako małżonkowie. Wzrastamy wspólnie jako my małżonkowie w relacji z Panem Bogiem. I to jest bardzo dobry czas. To jest czas rozwoju. To jest czas też oddania całego dnia, bo my się modlimy wieczorem. I daje takie poczucie dobrze zakończonego dnia. Takiego zakończenia dnia spokojem w sercu, ale też z taką refleksją zobaczenia tych małych i wielkich cudów, które Pan Bóg dla nas, jako dla małżeństwa uczynił, dla naszej rodziny. Czas dziękczynienia.
Happy end nawet po 24 latach małżeństwa każdego dnia.
Amen.
Amen.